Poznaj nowy poziom oczyszczania z olejkiem do twarzy Novage. Natychmiast usuwa zanieczyszczenie i nawet wodoodporny makijaż. Zastanawiasz się, jak go użyć? Wyciśnij jedną lub dwie porcje olejku na dłonie. Nałóż na suchą twarz. Skoncentruj się na strefie T, jeśli ulega przetłuszczaniu. Zwilżonymi dłońmi delikatnie wmasuj olejek w skórę, aż zmieni się w mleczno-białą emulsję. Spłucz wodą, stosuj rano i wieczorem. Po olejku możesz umyć twarz zwykle stosowanym kosmetykiem oczyszczającym, by uzyskać jeszcze lepsze efekty podwójnego oczyszczenia. Dla uzyskania jeszcze lepszego efektu zastosuj serię Novage. Krem pod oczy, serum, krem na noc. Aby uzyskać najlepsze efekty, nieskazitelną skórę i przedłużyć piękny, młody wygląd. Korzystaj z najlepszej jakości produktów. Ciesz się mega rabatami i odbieraj cudowne prezenty. Zeskanuj kod i odbierz kartę rabatową.